Tak jak rzekł już godą, wiązań pasa jest mnóstwo, ale jo, taki mój najbardziej ulubiony pokażę wam teraz. Trochę trudniejszy niż ten taki pierwotny, podstawowy, ale jak bardziej trwały. Tak samo judoka na zakładka, środek pasa, idealne wąsy dwa, biera dotyką, przytyką pod pępkiem, zadku zawiązuję i teraz najważniejsze. Jeden pas wciskam pod drugi pas, pomagając się palcem. Tu jest taki ważny moment. Pod ten pas, ten daję do góry i go wciskam pod ten pas. Ta część, która nie była wsadzona pod, normalnie, tak jak na początku, przez wszystkie pasy przeciskam. Robię zwykły knotel. Tak. I teraz między te dwa pasy, między dwa pasy wsadzam jedna końcówka i druga końcówka między drugie dwa pasy. Hop. Zaciskam. I jest pas idealnie zawiązany. Fajnie to wygląda, ta knola nie jest tu tak twardo, jest w miarę płasko, a przede wszystkim te wiązanie jest o wiele mocniejsze i bardziej trwałe.